W ostatnim czasie na mediach społecznościowych niezwykle popularny stał się pewien toksyczny trend.
Piece of fucking shit. I hate this. I hate this. I hate when there's weirdos. It makes me so uncomfortable.
Wystarczy chwilowe spojrzenie w nieodpowiednim kierunku, aby stać się bohaterem filmu,
He's glanced at her twice. It
który określi nas jako dziwaka lub zboczeńca.
It might have something to do with the fact that she's pointing a camera right at him without his consent.
Nie możemy wymagać od innych członków siłowni tego, że ci nie będą zauważać nikogo innego na siłowni i będą stali ze wzrokiem wpatrzonym w ziemię. Przez pryzmat tego typu nagrań pojawia się proste pytanie. Gdzie kończą się interakcje społeczne, a gdzie zaczyna nadużycie?
I want to be a victim. Victims are special. Victims get sympathy, empathy. They get all the love and attention. And that's the key word here, attention. And it's a great place to be. So let me find a way where I can be a victim too.
Siłownia jako przestrzeń publiczna powinna stać się środowiskiem, które zachęca i motywuje innych, a nie stawać się areną dla pośpiesznych, fałszywych oskarżeń.
Why are guys a creep?
Literally, that girl was wearing glorified underwear with her ass cheeks literally hanging out, and she's upset.
Shaming what she's wearing, it's your choice what you wear to the gym. But millions of people could potentially see your butt online, and that doesn't creep you out or make you uncomfortable. But a
What is the dress code at these gyms? Is this not public nudity? Basically is.
Materiały te zazwyczaj powstają na podobnej zasadzie. Kobieta nagrywa siebie podczas wykonywania ćwiczeń, a w tle często widzimy mężczyznę, który po prostu zerka w jej kierunku. Przykładem może być ten materiał, gdzie kobieta fałszywie oskarża mężczyznę o wykonywanie jej zdjęć. Bohater nagrania nie posiadał nawet konta na Instagramie. O swojej niezwykłej popularności dowiedział się od swojego znajomego, który go rozpoznał.
A friend of his that serves with him in the Navy recognized him and reached out to me. He let me know that this man doesn't even have Instagram. He only has Facebook. So he sent him the video. He was very, very upset by this and explained that he wasn't taking a photo of her. He was actually taking a screenshot.
Takie fałszywe oskarżenia mogą doprowadzić do zrujnowania czyjegoś życia.
Also spoke to this gym, Choose Fitness. They were incredible. They immediately removed this woman from the gym, rightly so, and they gave this man a free gym membership. So hats off to them.
I don't know why this man is staring at me, um, or he thinks I'm a weirdo. Let's go. He's about to pass.
Sama osoba później publikuje te nagrania w celu uzyskania jak największego rozgłosu, a przeszkadza jej pojedyncze, niewinne spojrzenie na siłowni.
Or he's looking at you because you have an entire film production set up at the gym with a tripod, a camera, a microphone, and you're talking to yourself while you work out. He's looking at you wondering, what in the world is she doing?
Absurdalne jest to, że wiele z tych osób relacjonuje swoje życie na mediach społecznościowych, a mimo to przeszkadzają im spojrzenia osób w rzeczywistości.
The glute pump, but instead you capture an unwarranted stare from a male who probably has a daughter your age.
This man did nothing wrong. He's in a public gym minding his own business.
Nie mają problemu z tym, że ich pozowanie, ich treningi oglądają w sieci tysiące osób. Ale mają ogromny problem z tym, gdy zobaczą, że ktoś na nich zerka podczas treningu na siłowni w życiu realnym. Należy rozróżnić nachalne wpatrywanie się czy nagrywanie osoby bez jej zgody zwykłych interakcji społecznych. Oskarżenie kogoś o bycie creepem i publikacja jego wizerunku w mediach społecznościowych wydaje się wysoce niestosownym zachowaniem, które należy potępić.
So you say on your video that you're minding your own business at the gym, while filming people, zooming in on them, making them the subject of your video to post on social media.
The thing is, you don't behave this way and dress like that unless you want attention.
Siłownia jest przestrzenią publiczną, a wzajemne zauważanie się jej członków jest rzeczą normalną.
It is more an invasion of privacy to film somebody without their consent, to post it online, than it is for people to look at you at the gym, a shared space where people look at each other all the time. This
Jednak wybierając publiczną siłownię, musimy się liczyć z tym, że będą tam inne osoby, które być może zerkną na nas.
the look you give that man at the end, as if he and everybody else should stop what they're doing just because you're filming.
Zjawisko to może doprowadzić do sytuacji, w której prawdziwe ofiary nie zostaną zauważone.
That original video has almost forty-two million views.
This guy kept making me extremely uncomfortable at the gym, and this is why I'll end up crying on stream, because I feel so grossed out at times with the amount of sexualization I experience. Hopefully this spreads some awareness for girls who experience this type of treatment at the gym.
Przykładem jest ta influencerka, która określiła swoje doświadczenie jako niezwykle traumatyczne.
I hate when there's weirdos. It makes me so uncomfortable.
Hey, maybe he's staring at you because you're literally like filming yourself and talking to yourself.
Feral, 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 feral. You don't have to do that. It's okay. No, no, it's okay. I got it. Thank you, though.
He was only working out behind me to go up to me.
Jednak na zamieszczonym przez nią nagraniu nie widać niczego, co by odbiegało od normy. Spogląda w jej stronę, jednak nie robi tego w sposób natarczywy. Fałszywe oskarżenia mogą mieć poważne konsekwencje dla oskarżonych, w tym ich stygmatyzację i emocjonalne obciążenie. Ponadto sytuacje odwracają uwagę od rzeczywistych przypadków nieodpowiedniego zachowania, które wymagają uwagi i interwencji.
You hate being sexualized, both in person and online. Getting hit on is not a compliment to you. You say that you get sexually harassed online. Then why do you have an OnlyFans?
Jessica doznała prawdziwego ataku paniki, który w rezultacie wywołał u niej reakcję walcz lub uciekaj.
The only thing the dude did wrong was not pay her. Yeah, ten dollars a month and it's fine.
Na nagraniu nie została więc uwieczniona sytuacja, na której doszłoby do jakiegokolwiek nadużycia.
These people will find any possible way to make themselves into a victim, to get attention, and then to blame it on the patriarchy.
Sprytnie wykorzystują te kontrowersyjne tematy do zdobycia popularności i rozgłosu w sieci.
Are desperate for attention. They're starving for it all the time. And yet While going out of their way to solicit the attention of countless strangers, they still think they should be able to control.
Przedstawiając zakłamany obraz rzeczywistości jako traumatyczne wydarzenie, które tak naprawdę nie miało żadnego złego podtekstu. Kolejna sytuacja związana jest z wykonywaniem zaawansowanych ćwiczeń. Ze względu na swoją unikalność przyciąga to spojrzenia otoczenia. Wykonując tak zaawansowane i spektakularne ćwiczenia na środku siłowni, nie mamy prawa oczekiwać, że wszyscy inni ćwiczący nagle zamkną oczy, aby uniknąć przypadkowych spojrzeń w naszym kierunku.
You know, I'll never understand this trend of filming yourself to post on social media because you want the entire world to see, but making a big deal if one single person looks at you in real life? That doesn't
People can film themselves, that's fine. Maybe charting their progress, maybe looking at their exercise execution, maybe just to become an Instagram legend.
Osoba nagrywająca swój trening uwiecznia inne osoby na nagraniu, czyniąc z nich niechcianych bohaterów swojego filmu. Niezwykle popularne stają się także filmiki, w której osoby wyrażają swoje niezadowolenie podczas nagrywania wykonywanych przez nich ćwiczeń, gdy przypadkowa osoba znajdzie się przez chwilę w kadrze. Ustawiając swoją kamerę w ruchliwym przejściu na publicznej siłowni, nie masz prawa oczekiwać, że wszyscy inni będą chodzili na palcach tylko po to, żeby umożliwić ci komfortowe nagrywanie. Siłownia jest przestrzenią wspólną, gdzie wszyscy mają takie samo prawo do korzystania z jej terenu. Jeśli ktoś pragnie nagrywać swoje treningi i mieć pewność, że nikt nie znajdzie się w kadrze, a nagranie będzie przebiegało gładko, bez żadnych zakłóceń, powinien rozważyć prywatną siłownię lub wynajęcie jej powierzchni. Użytkownicy płacą takie same opłaty członkowskie i nie muszą być zobowiązani do zmiany swoich rutyn w związku z indywidualnymi działaniami innych, takich jak nagrywanie treningów. Dla kontrastu po sieci lata viralowy filmik, w którym dochodzi do konfrontacji pomiędzy kobietą, która ćwiczy, a mężczyzną, który na nią spogląda. Kobieta wykonuje dość nietypowe ćwiczenia, jednak można je znaleźć i umieścić w niektórych planach treningowych. Ćwiczenie więc nie jest wymyślone na potrzeby tego materiału. Mężczyzna zarzuca kobiecie nadmierną seksualizację swojego zachowania. O ile sposób, w jaki zwrócił uwagę, należy uznać za nieodpowiedni, z drugiej strony zachowanie kobiety podlega również krytyce.
go and say, why do we have to sexualize everything? We don't. But you do, including when you did the exact same warm-up and said this on the video and put in the caption, practicing every day to please you, daddy. And a photo like this, bent over on all fours, where you say,
Jak więc widzimy, nie trudno jest powiązać jej sposób zachowania z nadmierną seksualizacją. Jeśli kobieta rzeczywiście wykonywała to ćwiczenie bez żadnych ukrytych intencji, to została skarcona niesłusznie. Wydaje się, że odpowiedzialność leży po obu stronach. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety powinni być świadomi swojego zachowania. Aktywność fizyczna powinna być kojarzona z pozytywnym, zdrowym środowiskiem, gdzie każdy czuje się bezpiecznie i jest szanowany.